Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób wykańczam już na gotowo takie okno dachowe. Tu podrzucę Wam linka, jak wygląda cała zabudowa od trasowania poprzez konstrukcję, folię i płytowanie. No a dzisiaj pokażę, w jaki sposób tu już szpachluję i wykańczam, tak aby było to ładnie i estetycznie. W te narożniki wewnętrzne daję po prostu papier do spójnowania, tak aby jak najmniej tutaj odchodzić z tym zgrubieniem, żeby było jak najbardziej płasko. I teraz tak, w pierwszej kolejności wklejam tu papier, tu papier i tak samo góra. Jeśli są jakieś ubytki, to jak tu mówię, jakieś szczelinki, uzupełniam je jakimś towarem sypkim, gips szpachlowy, Uniflot, Vario, coś tego typu. Żadną tam miękką gładzią, czymś twardym. Tam też były jakieś szczelinki, czy jakieś błędy po prostu przy docinaniu. To uzupełniam w pierwszej kolejności. Później tutaj wklejam papier, te wewnętrzne. Jeśli papier mam wklejony, wklejam tutaj taśmę na kąty rozwarte, czyli standardowo to dwie taśmy na dole, dwie taśmy u góry. Jak taśmy mam wklejone, już jakby związane, wyschnięte, w tym momencie dopiero zamykam tutaj. Tu daję narożnik aluminiowy, biję go sobie na zszywki, ustawiam idealnie, tak ma być. Ważne, żeby te wszystkie rogi tutaj zgrywały się w jednej płaszczyźnie. No i obowiązkowo daję również fizelinkę na wierzch z jednej i z drugiej strony. Raz, że zabezpieczy nam to, że jeśli u niego uderzymy, nie będzie nam się odkruszał ten gips narożnika, bo gips w narożniku trzyma się słabo. Obojętnie jaki by nie był, od aluminium po prostu jak mocniej uderzymy, może odstrzelić. Dlatego fizelina. A dwa jest taki plus, że po wklejeniu i wciągnięciu fizeliny mam narożnik praktycznie idealnie przygotowany pod szpachlowanie. Nic mi tam nie wciąga, nie robią się żadne dziury. Po prostu jest no już idealnie przygotowany do szpachlowania finiszowego. Nie muszę tam nic poprawiać, dokładać. Dlatego obecnie wszystkie narożniki robię razem z fizeliną. Także za jednym podejściem mam je przygotowane już pod finisz. Masy, jakiej używam obecnie, przerzuciłem się po prostu z Knaufa. Trochę mnie, powiedzmy, zawiódł i używam coś takiego.
do papieru, czyli spoinowanie papierem i montaż wszystkich taśm typu właśnie te midflexy. Do tego typu używam tej masy. No i tak szpachlujemy analogicznie górę. Jak będzie gotowe i będę wklejał kolejne taśmy, to pokażę następny etap. Na kąty rozwarte używam coś takiego, strait flex, model mid flex, to jest akurat trzysta. Coś tu chyba pozmieniali obecne zestawy. I teraz tak, ustawiony laser, tak aby łączenie było w poziomie, czyli kontrolnie ustawiam to taśmą pod laser. No i tak to wygląda. Tutaj ważne, aby przy nakładaniu masy na samym rogu zrobić sobie taki nadatek wargę, tak aby sam narożnik był dobrze przyklejony. Nie zacinam pod kątem, robię w miarę na styk, żeby tu później nie szpachlować tego, tylko rozciągamy później tu i tu i gotowe. No i lecimy tak w ten sposób wszystkie narożniki. Jak wszystko będzie taśmy wklejone, biorę się za narożniki aluminiowe.
Taśmy po wyschnięciu prezentują się w ten sposób. Teraz tutaj rozszpachlowujemy to, to co wystaje. Tu można pociągnąć między dwoma taśmami w jednej płaszczyźnie. Będzie lepiej. No i narożnik montujemy tak, aby najważniejsze są rogi, żeby się idealnie zlicowały z taśmami. Strzelam na zszywki, potem używam do tego gipsu szpachlowego, dobrze wciskam, tak żeby jak najbardziej tam podszedł. Do tego wklejam fizelinę, tak aby za jednym podejściem mieć narożnik już na gotowo pod finiszowe szpachlowanie. No i tak to wygląda. Potem jak będę szpachlował, to jeszcze wrzucę, jak to wygląda podczas szpachlowania i już po zatopieniu fizeliny. Tutaj papier wygląda w ten sposób. Całe poddasze tym razem nie używałem w rogi wewnętrzne tuf tape'a, tylko jest normalnie wklejony papier. Praktycznie nie odstaje, może z milimetr prześwitu jest. Także wystarczy liznąć tą samą masą po wierzchu, później cieniutko gładzią i temat załatwiony. Tutaj się nic nie rusza, wszystko jest skręcone. Taśma jest wklejona. Pokażę jeszcze tutaj, zawsze robię sobie próbkę na danym <clears throat> obiekcie, jak trzyma papier. No jak widać, nie idzie go zerwać, tu się po prostu rozwarstwił. Nie ma możliwości, żeby go zerwać.
Także rozwarstwia się, czyli masa chwyciła tak jak należy już na drugi dzień, nie szło tego zerwać. Czyli jak najbardziej ta masa godna polecenia, dlatego właśnie jej teraz używam, a nie Knaufa. Jeśli ktoś się obawia takiego sposobu mocowania naszywki, że to jakoś tam samo odpadnie, po lekkim dotknięciu oczywiście, jak najbardziej można to sobie wtopić. Jak ktoś nie chce tak, niech zatapia. Ja mam to sprawdzone, mi tak jest wygodniej, lepiej to ustawić. I tak zawsze stosuję fizelinę. I jeśli robicie zatopiony, to również polecam dodatkowo wkleić z dwóch stron fizelinę. A jeśli nie wiecie czemu, no to spróbujcie na jednym i zobaczycie różnicę. Także w pierwszej kolejności nakładam masę, staram się wcisnąć w te dziurki. Później ściągam do równego, przykładam fizelinę. Tutaj ważny etap, aby najpierw fizelinę dobrze przydusić, żeby przetopiła się z nią, przez nią masa i wtedy jeszcze raz od razu dokładamy do pełna masy i ściągamy. Ważne też, aby była fizelina odpowiedniej jakości, nie każda się nadaje. Musi być na tyle rzadka, że masa ładnie się przez nią będzie przetapiać. Takie sprawdzono to oczywiście Rigipsa, Knaufa. Teraz mam marki Sklej, też jest ok. Do tego Fibafus, a na pewno odradzam zdecydowanie Blue Delphina. Akurat ta fizelina od nich to jest porażka, nie da się na tym pracować i nie idzie przetopić przez nią masy. Ważne, aby do tego używać mas twardych, typu gipsy szpachlowe.
Bardzo dobrze sprawdza się szary gips szpachlowy, najzwyklejszy. Ja używam obecnie Cekola G S A setkę lub można tam Vario, Uniflot, coś po prostu z twardych mas startówki albo gipsy szpachlowe. Nie obsadzamy narożników na żadnych gładziach miękkich, finiszowych. Na gotowych również nie polecam, ponieważ mają zbyt duży skurcz i potem za dużo jest roboty, bo trzeba poprawiać i dokładać masy.
Tak to wygląda po wstępnym zaciągnięciu. Jak widać, zero skurczu, zero dziur. Zostało przyciągnąć finiszem. Tu już jest pierwsza warstwa finiszowa.